Zapraszam Państwa serdecznie na dzisiejszy serwis informacyjny. Odbywają się imprezy września jeleniogórskiego. Wśród sportowych na uwagę zasługuje czternasty bieg jesieni organizowany przez Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej Orle. Bieg odbędzie się w najbliższą niedzielę trzynastego września. Start i meta obok klubu Orlik przy ulicy Stwosza w Cieplicach. Dziewczęta i chłopcy w wieku od szesnastu do osiemnastu lat, a także kobiety biegać będą na dystansie dziesięciu kilometrów, natomiast mężczyźni, to jest powyżej osiemnastu lat, na dystansie dwudziestu kilometrów. Zapisy do biegu przyjmowane będą w najbliższą niedzielę już od godziny dziewiątej. Natomiast w sobotę dwunastego września o godzinie dziewiątej rano na Słonecznej Polanie w Cieplicach odbędzie się uroczyste i oficjalne otwarcie ogólnopolskiego zlotu kawaraningowego. Serdecznie zapraszamy wszystkich miłośników tej formy uprawiania turystyki. A teraz o uwagę proszę wszystkich miłośników psów. W sobotę o godzinie dziesiątej przy Technikum Weterynaryjnym w Jeleniej Górze odbędzie się aukcja bezdomnych psów. Wszystkie porzucone, wypędzone lub też zagubione psy będą oczekiwały na swoich nowych właścicieli i przyjaciół za przysłowiowe psie pieniądze. dziesiątego września w godzinach wieczornych przybyła do Jeleniej Góry zaprzyjaźnionego miasta Erftstadt pięćdziesięcioosobowa grupa Niemców, którzy wezmą udział w realizacji imprez września jeleniogórskiego. Goście mieszkają w Przesiece w domu wypoczynkowym Łucznik. W czasie pobytu niemieckich gości przewidziano między innymi występ zespołu Harmonii Achrem pod kierownictwem pani Anety Bulden-Krebs w piątek o, o godzinie dziewiętnastej na Placu Ratuszowym oraz w sobotę dwunastego września o godzinie szesnastej w Parku Zdrojowym w Cieplicach. Także zainstalowanie na Placu Ratuszowym w sobotę i w niedzielę sześćdziesięciometrowej miniatury kolejki parowej. Twórcą i właścicielem kolejki jest pan Otto Strażnicki, Austriak z pochodzenia, od końca drugiej wojny światowej mieszkaniec Erftstadt-Kottingen. Kolejka będzie dostępna dla jeleniogórskich dzieci w sobotę i w niedzielę na Placu Ratuszowym od godziny dziesiątej.
Już w przyszłym tygodniu otwarty zostanie ruch kołowy przez most nad Bobrem przy ulicy Mostowej. Natomiast ruch dla pieszych będzie możliwy po dwudziestego piątego września. Tymczasem piesi przechodzić będą jak dotychczas po drewnianej kładce, która została tam zbudowana. Wraz z uruchomieniem przejazdów przez most powrócą do stanu poprzedniego trasy przejazdu autobusów M Z K. dwunastego września w sobotę o godzinie jedenastej na Rakownicy przy ulicy Okopowej odbędą się biegi eliminacyjne do Pucharu Polski w karkonoskim półmaratonie górskim. Także w sobotę o godzinie piętnastej odbędzie się pierwsze zebranie jeleniogórskich Amazonek. Kluby Amazonek, szczególnie popularne w Stanach Zjednoczonych, zrzeszają kobiety, które przeszły zabieg mastektomii, czyli amputacji piersi. piersi. W trakcie zebrania przewidziano spotkanie z lekarzem oraz przedstawicielem niemieckiej firmy zajmującym się wyrobem protez. Uprzejmie informujemy młodzież młodszą i starszą, że w Domu Kultury przy ulicy Skłodowskiej na trzeciego października zaplanowano kolejny program pod tytułem Super Playback trzy. Kto zechce w nim uczestniczyć, niech zgłosi swój udział w M D K. Zapisy do dwudziestego ósmego września. Otrzymaliśmy komunikat Państwowego Terenowego Inspektora Sanitarnego w Jeleniej Górze. Brzmi on następująco. Na terenie miasta stwierdzono pierwsze zatrucia pokarmowe salmonellą. Zatrucia te spowodowane zostały spożywaniem surowego mleka i przetworów z niego produkowanych. W związku z, z tymi zatruciami przestrzega się mieszkańców miasta przed kupowaniem artykułów mleczarskich niewiadomego pochodzenia, sprzedawanych w niehigienicznych warunkach, handlem obwoźnym, na podwórkach, przystankach lub na ulicach. Przypominamy melomanom, że w sobotę dwunastego września o godzinie dziewiętnastej w kościele Erazma i Pankracego odbędzie się uroczysty koncert oratoryjny w programie Stabat Mater Rossiniego i kompozycja pod tytułem Beatus Vir Vivaldiego. Wykonawcami koncertu y, będą soliści, dziewięć osób, chór wrocławski Caudinium i Orkiestra Symfoniczna Filharmonii. Miejski Ośrodek Kultury w Jeleniej Górze przyjmuje zgłoszenia na popołudniowe zajęcia dla młodzieży w następujących sekcjach: sekcji telewizyjno-filmowej, sekcji tkactwa artystycznego, warsztatach teatralnych Teatr Bam Bosch, pracowni fotograficznej, zajęciach plastycznych, zajęciach umuzykalniających i rytmiki dla dzieci, pracowni fotograficznej, konsultacji dla gitarzystów za-, zaawansowanych, konsultacji dla gitarzystów, konsultacji dla gitarzystów basowych, konsultacji dla perkusistów oraz konsultacji dla wokalistów. W trzeciej dekadzie września Miejski Ośrodek Kultury rozpoczyna też kursy. Kursy języków obcych, angielskiego, niemieckiego i włoskiego dla początkujących i zaawansowanych.
Kursy tańca dla dorosłych, taniec towarzyski, kursy tańca dla młodzieży, towarzyski i dyskotekowy oraz kursy tańca dla dzieci. Zapisy do poszczególnych sekcji i na kursy oraz szczegółowych informacji dotyczących terminów i opłat można uzyskać w sekretariacie M O K u od ósmej do dwudziestej. Numery telefonów dwieście dwadzieścia osiem zero jeden i dwieście czterdzieści osiem dwadzieścia siedem. Powtórzę jeszcze raz numery telefonów dwieście dwadzieścia osiem zero jeden i dwieście czterdzieści osiem dwadzieścia siedem. I to już wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym serwisie. Dziękuję.